Jestem na trzecim roku, więc udało nam się, udało mi się już trzeci raz być na A M M. Myślę, że poziom jest różny też, e, w drużynach zmieniają się dziewczyny, więc e, ciężko powiedzieć, ale poziom naprawdę jest wysoki. Są dziewczyny, które g- kiedyś grały gdzieś w klubach, więc wydaje mi się, że jest to e, fajny turniej, żeby pograć. Na kolejny etap przede wszystkim e, zacząć e, tak solidnie trenować. Miałyśmy też deficyt e, kadrowy, więc e, ciężko nam się grało, szło to jak po gruzie, ale przede wszystkim chcemy się skupić na, na treningach i, i żeby to lepiej wyglądało.
Wydaje mi się, że dzisiaj była naprawdę bardzo zacięta walka, co widać też po naszych dwóch meczach. Szłyśmy na równi w zasadzie z obiema drużynami. Z jedną udało się wygrać, niestety drugi mecz przegrany, ale jesteśmy bardzo z siebie dumne i bardzo się cieszymy, że mamy możliwość, żeby dalej awansować. Na pewno będziemy teraz skupiać się mocno na treningach, na naszych słabych punktach w naszej drużynie. Nie ma ich za wiele, <laughs> żartuję, ale będziemy mocno trenować, żeby w Lublinie pokazać tak samo wysoki poziom jak tutaj dzisiaj na meczach. Na hali, w przeciwieństwie do tego, co dzieje się za oknem, czyli do śnieżycy, było bardzo gorąco, dwadzieścia cztery i pół stopnia. Natomiast to nas na pewno zagrzewało do walki dalszej też. Grałyśmy w osłabionym składzie, więc zabrakło naszej gwiazdy Oliwki, która pewnie by wykończyła tutaj rywalki.
E, Ja dzisiaj z rana zjadłam pół banana i spóźniłam się na mecz, więc <laughs> nie wiem, czy jestem dobrą osobą do tego pytania. Nie, ale tak szczerze powiedziawszy, no to e, też byłyśmy od początku przygotowane, że będą to ciężkie mecze, prawda? Więc e, gdzieś tam każda z nas starała się po prostu jak najlepiej o siebie zadbać, dzień wcześniej również, e, żeby wszystko poszło dzisiaj po prostu zgodnie z planem i nie powtarzając przede wszystkim naszych błędów z wtorkowego meczu z A G H. Szczerze powiedziawszy, dziewczyny dały dzisiaj z siebie wszystko na boisku podczas właśnie drugiego meczu, drugiego meczu właśnie i drugiego seta z, z U E K-iem. No gdzieś tam się martwiłyśmy, że może być ten tiebreak, ale na szczęście wszystko poszło po naszej myśli. Wydaje mi się, że teraz będziemy miały lekki okres roztrenowania, no bo wiadomo, do kwietnia jeszcze jest troszeczkę daleka droga, ale też yy, myślę, że będą tak intensywne jak dotychczas, czyli było mocno.
No na pewno trochę szczęścia, jak zawsze w takich przypadkach. No i myślę, że trochę ogrania, bo mamy nową rozgrywającą i jeszcze się musimy troszeczkę zgrać ze sobą, więc tego. Powiedziałabym, że może poziom jest w miarę wyrównany, aczkolwiek różne drużyny w różnych latach prezentują różne poziomy. Na pewno będziemy działać na siłowni, tak stwierdził trener. No i też, no tak jak mówiłam, spróbujemy się po prostu trochę zgrać bardziej właśnie szóstkami, żeby to wszystko fajnie chodziło. Środki też trzeba uruchomić. No i chyba, chyba tyle.
Okej, więc bardzo, bardzo głośno kibicowałam dziewczynom w pierwszym meczu, ponieważ nie miałam okazji niestety zagrać za dużo, ponieważ odnowiła mi się lekko kontuzja kolana. Także głośno bardzo kibicowałam dziewczynom naszym, ale niestety no nie poszło im, nie poszło im. Nie wiem dlaczego, może, może zły dzień, może, może złe humory jeszcze nie pojedzone, ponieważ było bardzo wcześnie.
W pierwszym meczu na pewno zabrakło pewności w atakach, pewności w zagrywce. No A G H na pewno grał bardzo dobry mecz, bardzo dobrze dziewczyny wszystko wyciągały, wszystkie piłki. Rozegrania były bardzo dobre, u nas niestety siadło i przyjęcie, i obrony, i, i zagrywka siadła. Bardzo dużo zepsułyśmy zagrywek, z czego u dziewczyn z A G H niestety nie zobaczyłam. Na ich szczęście oczywiście. W drugim meczu natomiast zagrałyśmy swoją siatkówkę, pewnie zagrałyśmy, wszystko kończyłyśmy, miałyśmy dużo bloków punktowych. Przyjęcie, przyjęcie nam sprzyjało, na szczęście. No i, no i tak, no i, no i poszło. Więc przygotowanie do A M P ów będzie wyglądało w sposób następujący. Będziemy ciężko pracować na siłowni. Mam nadzieję, że trener nam troszeczkę dowali <laughs> na siłowni. No na pewno hala. Hala na pewno, przyjęcie, przyjęcie, jeszcze raz przyjęcie. Pewność w zagrywkach. Myślę, że będziemy ćwiczyły zagrywki bardzo dużo. No i, no i będziemy się przygotowywać po swojemu, małymi kroczkami.
No niestety mały niesmak pozostaje, ale jednak drugie miejsce daje plusy w dalszych rozgrywkach. I mimo wszystko jesteśmy z siebie dumne, że pokonałyśmy A W F. Mental, przede wszystkim mental i e, przekonanie, że jesteśmy w stanie zagrać. Wie, wierzymy w siebie nawzajem, wiemy, że mamy dobrą drużynę. To klucz do sukcesu. Teraz e, niestety po drodze będą święta, <laughs> ale e, trenujemy bez zmian e, tygodniami. Trener na pewno teraz nas mocniej przyciśnie, bo jest teraz czas, więc przypuszczam, że wejdą elementy też siłowni, żeby być w pełni sił na finały w Lublinie, tak? Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz mocniej. Jak przyszłam na studia, to były dwie drużyny bardzo mocne, tak? Chociażby w Lublinie. Krosno, Tarnów nie było do przejścia, a w tym momencie u nas w Krakowie mamy naprawdę wyrównane cztery drużyny pierwsze. Ktokolwiek by nie wygrał dzisiaj, byłoby też zasłużenie.
Mieć dobrą głowę, dobrze nastawioną, a jednocześnie spokojną, wiedzieć, co chce się zrobić i z takim stoickim spokojem zagrać swoje. Jestem chyba najstarszą zawodniczką u siebie w drużynie, bo jestem już siódmy raz, reprezentuję Politechnikę Krakowską, z racji, że jestem w szkole doktorskiej. Cieszę się bardzo, że kiedy zaczynałam Politechnika, w ogóle można sobie było pomarzyć o jakichś awansach, nie awansach i przez siedem lat udało się wejść z ostatniego miejsca na, na to najlepsze złoto w Małopolsce. Będzie to z jednej strony solidny trening, do którego się przyłożymy, a z drugiej strony będziemy na pewno pracować nad atmosferą, żeby utrzymać to, co mamy i żeby popracować też nad głową, również żeby utrzymać to, co mamy, żeby z taką chłodną głową, umiejąc wyciszyć odpowiednie emocje, a inne wzmocnić, wejść na półfinały A M P ów.